W ubiegłą niedzielę, 3 marca, w Wiejskim Ośrodku Kultury w Nowym Mieście odbył się wyjątkowy koncert z okazji Dnia Kobiet.
Dzień Kobiet zawsze upływa nam pod tym znakiem, że organizujemy właśnie specjalne koncerty, które w jakiś sposób potrafią docenić rolę pań w naszym społeczeństwie.
Mieszkanki świetnie się bawiły przy utworach Krystyny Giżowskiej, której towarzyszył zespół Blue Sounds. Piosenkarka wykonała swoje najpopularniejsze utwory, chociażby takie jak Przeżyłam z tobą tyle lat.
Dzisiaj byliśmy zachwyceni. W ogóle mieliśmy możliwość przypomnienia sobie dawnych lat, jak to były piosenki, na których się wychowaliśmy. Dodało nam to dużo radości i wspomnień. Uważam, że super koncert.
Po koncercie odbył się konkurs, podczas którego można było wygrać upominkowe zestawy kosmetyków. Panie zostały obdarowane pięknymi kwiatami. Oprócz tego goście mogli liczyć na słodki upominek oraz poczęstunek przygotowany przez KGW z Nowego Miasta. Niedzielne popołudnie należało do wyjątkowo udanych.
Z okazji Dnia Kobiet przede wszystkim życzę paniom, żeby mogły świętować przez cały rok, żeby panowie doceniali ich na co dzień za ich trud, który wnoszą w ich życie codzienne. Ten świat bez kobiet byłby bezbarwny, natomiast w ten sposób jest bardzo kolorowy i myślę, że każdy jest z tego bardzo zadowolony.
My również, jako Telewizja Ciechanów, dołączymy się do życzeń. Drogie panie, niech Dzień Kobiet trwa nie tylko 8 marca. Bądźcie doceniane i kochane każdego dnia. Dla TVC Wioleta Piątkowska.